Z laptopa Łapota.
Halo, halo, tu Studio Szafa. Wasz ulubiony podcastowicz, może lepiej podkaściarz. Jacek Łapot i kolejny podcast muzyczny z laptopa Łapota. Taki Studio Szafa i podcastowicz taki mm, sentymentalny, melancholijny, ale nienachalny, no ale walentynkowy na pewno, bo to jest podcast, podcast specjalnie nagrywany właśnie w ten wyjątkowy dzień. Kończy się karnawał, a tu mamy piękną niedzielę, czternastego lutego. No i takie wątpliwości, takie, takie myśli melancholijne mnie nadchodzą. Czy nie mieliście czasami kiedyś takiej sytuacji, że macie wrażenie, że jakby czas przecieka przez palce, że, że niby, niby wszystko jest dobrze, niby sobie siedzicie w pięknych okolicznościach przyrody, na przykład oglądając z partnerką zachód słońca, trzymacie ją za rękę, nawet nie ma komarów ani kleszczy, jest wszystko pięknie i tylko jeszcze czegoś brakuje tutaj w tej sytuacji, prawda? Że tam ten czas ucieka, to słońce zaszło i nic. Albo weźmy sytuację jeszcze bardziej no, sprzyjającą, że się tak wyrażę, to znaczy jesteście w pięknym salonie, czy też w jakimś klimatycznym pokoju w leśniczówce, takim góralskim, świece się palą, kominek grzeje, z radia na przykład sączy się przyjemna muzyka, patrzycie jej w oczy, ona patrzy w oczy wam, mówicie o jakichś nieistotnych sprawach i nic. Kurczę blade, no proszę państwa, nie ma czasu na takie, takie zabawy, no żeby nam czas uciekał. Czym człowiek jest starszy, tym bardziej docenia znaczenie czasu. Czynnik czasu, który upływa nieubłaganie i to se nevrati jest decydujący, jest inspirujący. To jest, to jest naprawdę bardzo ważne, żeby nie tracić czasu na może i miłe, może inteligentne, może, może nawet wzruszające, emocjonalne gadanie, ale jednak z samego gadania obywateli nie przybędzie. Pamiętajmy o tym. To jest zapowiedź do tej walentynkowej pieśni, którą, której tekst popełniłem ja, natomiast muzykę, aranżację i wspaniałe wykonanie zapewnił bardzo, bardzo, bardzo przyjemny baryton Zbyszka Maleckiego. Gadu, gadu i nic.
Sentymentalnie i spokojnie płynie czas, lubimy to. Ideologię, patologię, miejska straż, daleko stąd. Leniwa melancholia leje się po szklanki brzeg. Mam prawie wszystko, czego chcę. Tak momentalnie między nami dzieje się, lubimy to. Lokomotywy, samoloty lecą gdzieś daleko stąd. My blisko chcemy być, by było słychać szept. Miłe jest to tete a tete. Mm. Zamigotało w mroku światło świec. Chwilo trwaj, chwilo trwaj. Poza nami reszta świata jest. Tu i teraz biją serca dwa. Yeah. Tak momentalnie, nienachalnie mamy się. Lubimy to. Z uśmiechem i nadzieją każdy nowy dzień. Cenimy to. I z każdym słowem cieplej robi się. Upływa czas, a każda kropla drąży nas. Zamigotało w mroku światło świec. Chwilo trwaj, chwilo trwaj. Poza nami reszta świata jest. Tu i teraz biją serca dwa. Tak momentalnie, nienachalnie dzieje się. Sączą się słowa, myśli plączą gdzieś. A my tu gadu, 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 i nic.
Gadu, gadu, gadu. Gadu, gadu, gadu.
Sentymentalnie i moralnie mija noc. Między słowami pauzy wypełniła moc. A radio gadu, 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 gadu i co?
Gadu, gadu, gadu. Gadu, gadu, gadu.
Do czynów przejdźmy od słów. Mm-hmm. Bo przegadamy znów kolejną noc. Niechaj milczenie da nam wielką moc. Tak momentalnie, nienachalnie dzieje się. Słowa się sączą, myśli plączą gdzieś. A my tu gadu, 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 gadu i nic.
Gadu, gadu, gadu. Gadu, gadu, gadu.
A my tu gadu, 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 i nic. Postawić kropkę chcę tu. Do czynów przejdźmy od słów, bo przegadamy znów kolejną noc. Niechaj milczenie da nam wielką moc. Yeah, yeah. Mm. Yeah. Yeah. Gadu, gadu, gadu.